Siemano, siemandero. <laughs> Lata 90. Ibanez. Lata 90. Ibanez to bardzo dobre czasy dla gitary elektrycznej jako takiej, a tutaj jeszcze taki przepięknie zrelikowany Ibanez, wspaniale zębem czasu naruszony. 570 z tego co kojarzę, na oryginalnych, legendarnych fałkach ibanezowskich. Patrzcie tutaj, jaki w ogóle, jak fajnie popękany, jak fajnie poodpryskiwany. No ja takie gitary bardzo, bardzo szanuję i bardzo generalnie polecam takie instrumenty, bo no jest w nich zapisana pewnego rodzaju historia, więc nie bójcie się takich relikowanych gitarek. A te stare Ibanezy, no to wiadomo, że to po prostu rozwala system i robi konkret robotę. W tej gitarze zrobiliśmy szlif progów, udało się, wyszło, gitarowa mgła. Zapraszam.